Otwieramy dokument tekstowy utworzony w innym edytorze tekstu. Prawy przycisk myszy, otwórz za pomocą, wybierz inną aplikację, więcej aplikacji, WordPad, OK. Program otworzył nam dokument tekstowy, jednak on nie obsługuje on wszystkich funkcji tego formatu dokumentu. Część zawartości może zostać utracona lub może być wyświetlona nieprawidłowo. Prawy przycisk myszy, otwórz za pomocą, więcej aplikacji, wybieramy notatnik, OK. Program otworzył nam plik, jednak nie widzimy tekstu, pokazuje nam dziwne znaczki. Prawy przycisk myszy, otwórz za pomocą, wybierz inną aplikację, wybieramy program Word. Program otworzył nam dokument tekstowy.